Rozkręciłem, a zobaczyłem, o co chodzi. Sprężynka z kopki zleciała. Ale jaja, jak berety normalnie, bo tu już jedną oderwałem. Widzicie, woda gdzieś musiała się nazbierać. Normalnie nie można ich powyciągać. Się zassały, nie? Patrzcie, jak są sklejone. Masakra. No widać, dawno nieużywany był, nie? Ale i tak wlatuje cały komplecik do mojego. No, no tak to cacy. Nigdzie nie ma jako takich luzów. Jest w miarę okej. Dobra. To co, będzie trzeba wyciągać silnik i tego już wsadzać. A nie, będzie trzeba jeszcze uszczelkę zamówić. Nie mam uszczelki tej pokrywy. Będzie trzeba uszczeleczkę kupić, olej kupić. No i to na razie by było wszystko. A resztę gratów z mojego poprzekładam. Zobacz, dla tych, co będą robić to pierwszy raz. Wymianę tarczek na przykład. O. Widzicie? Jest przerwa, nie? Tak, też jak wsadzę, jest przerwa. Tak też.
A tak jest dobrze. Tu gdzieś, gdzieś jest zaznaczone fabrycznie. Ale to jak poobkręcacie, też będzie dobrze. Bo to tylko w jednym miejscu pasuje. Inaczej tego nie wsadzicie na przykład tak. Bo no nie będzie wam dociskać, nie? W jedną stronę tylko to działa. Taka technologia. No. I tu macie takie wyfrezowane. To musicie, jak tu macie kopkę, nie? To te frezy o, musicie ustawić tak, żeby one sobie tutaj o weszły. Bo one będą tu w tym bolcu, nie? Tu w środku. Jest tam taka zębatka. Jak naciskacie sprzęgło, to to idzie sobie do góry. No, ktoś już podkładek. Też te podkładki będę musiał przełożyć z mojego. Pompę oleju też wyrzucę. No, albo cały dekiel przełożę z mojego. No zobaczymy, ale trzeba się brać za robotę. Jest jedna śruba urwana. Może jakąś, jakoś ją wykręcę. Tak były podociągane te śruby tu. Za mocno. Zdecydowanie za mocno.